Cześć! Uwaga, uwaga! Działki na Mazurach, tylko 50 zł za metr kwadratowy i w dodatku na raty. Masz wiele opcji do wyboru. Możesz kupić działkę 1000 metrów, 2000, 3000 metrów. Działka 1000-metrowa to jest jedynie 50 tysięcy złotych, ale najciekawsze jest to, że możesz zapłacić w ratach. Pierwsza rata to jest 300 zł i później raty miesięczne po 300 zł. Stajesz się właścicielem tej działki, spłacasz sobie ją bardzo powoli, natomiast już od pierwszej wpłaty możesz zacząć użytkować działkę. Działki są w miejscowości Rańsk, to jest serce Mazur, nad jeziorem, blisko lasu, cudowny teren, wspaniałe działki, także nie przegap tej szansy. Więcej informacji na ten temat w opisie tego filmu oraz w moim bio. Zapraszamy do oferty, zapraszamy do skorzystania z tej wspaniałej możliwości. Nie przegap tej szansy. Cudowne działki na Mazurach. Mam taką również, będziemy sąsiadami, więc życzę Ci pięknego dnia i zapraszam do zakupu takiej działki.